Na województwie warszawskim zginęło 44 działaczy PSL-u, moich kolegów. 45. Sikorski w Grójcu, niedostrzelony, a płytko pochowany, wstał z grobu. Wstał z grobu. Przywiozłem go do Warszawy. Złożył świadectwo prawdzie. Mam do dziś protokoły tych zeznań. Takie były czasy.
Społeczeństwo nie zapomniało o tym, jaką ofiarę poniósł ruch ludowy. To dzisiaj ukazywanie ruchu Solidarności, ukazywanie jego jako, powiedzmy, męczenników wielkiego sprawy, ich, powiedzmy, cierpienia, no są śmieszne w stosunku do tego, co działo się w onym czasie. To znaczy nieporównywalne, prawda? Dopóty byli ludzie, którzy weszli do tej Solidarności bardzo krótki okres czasu, tam natomiast chodziło o sprawy fundamentalne.
Brak reakcji państw zachodnich na fałszerstwa podczas referendum ludowego był wyraźną zachętą do fałszerstw przy wyborach do Sejmu.
Wybory 1947 roku, kiedy to Polskie Stronnictwo Ludowe zyskało taką popularność i taki autorytet, że zdecydowanie wygrało te wybory. Ale komuniści, angażując wielkie siły Urzędu Bezpieczeństwa, jeszcze wojska i NKWD i wojsko radzieckie, które przecież tu stacjonowało, przystąpili do zdecydowanych działań. Tym działaniem było sfałszowanie wyborów i bezpardonowe zaatakowanie działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego.
W okręgu warszawskim było nas dwóch kandydatów PSL-u. Zygmunt Załęski, działacz znany, i ja. Uzyskaliśmy, proszę pana, tak olbrzymią ilość głosów, że nie ośmielili się sfałszować. I Załęski i ja przeszliśmy na posłów z okręgu warszawskiego. Takie były wyniki wtedy głosowania, że nie ośmielili się sfałszować. Niewieleśmy mieli do gadania w Sejmie, ale występowaliśmy zawsze w słusznej sprawie. Było nas niewielu.
Byliśmy przedmiotem ataku komunistów.
Przez więzienia, jakby te wybory przeszło 100 tysięcy ludzi naszych, zamordowano kilkaset osób, prawda, co nam znane jest. No, mieliśmy jeszcze w pamięci wywózki, prawda, jak wkroczyli do Polski. Tysiące bechowców zostało wywiezione na Syberię prawdopodobnie, z Armii Krajowej.
Komuniści ponownie uderzają w PSL i Mikołajczyka.
Stanisław Mikołajczyk, zagrożony aresztowaniem, ucieka z kraju w 1947 roku i już do kraju nie wraca.
Ostatnia rozmowa, jaka była przed jego wyjazdem, kiedy z Antkiem Leszczykiem byliśmy u niego w mieszkaniu, tuż przed jego wyjazdem, pytając się, go wręcz pytaliśmy się, prawda, no, że grozi nam wszystkim tutaj zamknięcie, co jak, powiedział, że nie jest w stanie absolutnie wszystkim pomóc, bo ja sugerowałem jednoznacznie, nie wynikało to z rozmowy wyjazd, ale wiedział, że nie jesteśmy w stanie, to jest niemożliwe. No i każdy musi, teraz mówi, jesteśmy w sytuacji przymusowej, wszyscy musimy padać gdziekolwiek jest, w jakim części Polski, każdy musi się starać no, ten los tak przetrwać, tak powiedział. No to było, Kamiński nam załatwił tą wizytę, tu na Kieleckiej byliśmy z Antkiem wtedy u niego. I to był ostatni raz, kiedy się widzieliśmy z nim. No tam była mowa oczywiście, jeszcze krótko mówiliśmy, ale bardzo krótko powiedzmy, bo była ta sprawa, co się dzieje. No i teraz była kwestia przetrwania. Przetrwania, powiedzmy, i robienia pracy, jak on też wtedy powiedział, tej, co jest możliwa praktycznie.
Było w październiku 1947 roku zebranie Naczelnego Komitetu Wykonawczego Rady Naczelnej. Był Mikołajczyk. Razem z Korbońskim stawiałem wniosek o zawieszenie działalności PSL-u. Nie ma możliwości działania. Wniosek nie przeszedł. Mikołajczyk zachęcał do działania, do odwagi. A w parę godzin po tym, z tego samego zebrania, Mikołajczyk poszedł na boczną ulicę, wsiadł do samochodu ciężarowego, wyjechał z Polski przez wybrzeże.
Po wyjeździe zostaliśmy z kolegą w domu akademickim na Grójeckiej. Otrzymaliśmy wezwania do Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego na ulicę Koszykową 6.
Obydwaj, no i tam nam powiedziano, panowie kochani, koniec z działalnością, proszę, znaczy, oczywiście nie mówiono tak uprzejmie, to było w innej formie. Kazano czekać na korytarzu kilka godzin, zanim byłem przesłuchany. No i nam powiedziano, że żadnej działalności nie możemy robić.
Ja byłem przesłuchiwany w Ministerstwie Bezpieczeństwa w Alejach Ujazdowskich, róg Koszykowej, kilkadziesiąt razy. Kilkadziesiąt razy, nie kilka, kilkadziesiąt razy. Szedłem na te przesłuchania. Żona kazała mi się ubierać ciepło, bo ci nie wypuszczą. Ubierałem się ciepło, jak na zimę. Wypuszczali. Tych przesłuchań tyle było. Tyle było. Znam ten gmach od piwnicy do ostatniego piętra.
Po ucieczce Mikołajczyka władzę w PSL przejmują politycy prokomunistyczni. W maju 1948 roku przywódcy Stronnictwa Ludowego i Polskiego Stronnictwa Ludowego podpisują umowę o współpracy i zapowiadają zjednoczenie obu partii, co następuje formalnie 27 listopada 1949 roku. Partia otrzymuje nazwę Zjednoczone Stronnictwo Ludowe.
Przyszli nowi ludzie. Większość tych ludzi wywodziła się ze Stronnictwa Ludowego, którzy niewiele mieli wspólnego z PSL-em. Oni między innymi spowodowali odsunięcie od roboty dawnych PSL-owców.
Akademicki Związek Młodzieży Wiejskiej poddany został bardzo szybko inwigilacji, no i wręcz ordynarnemu, powiedzmy, wkroczeniu i powiedzeniu tutaj musicie wybrać, znaczy do władz musi wejść taki inny człowiek. No i oczywiście wtedy tak się stało. Oni przejęli ten związek i jak wiadomo zrobili wszystko, później te organizacje młodzieżowe połączono. Słowo wici wykreślono do dnia dzisiejszego. No i trzeba przyznać, że kiedy przyszły te czasy nowsze, to niestety ludzie z ZSL-u, będący tam w tych władzach tego młodzieży wiejskiej, nie chciały powrócić do Wici i nie powróciły. No o tym trzeba pamiętać.
Zostaliśmy sami zdani na łaskę PPR-u. Powstało Stronnictwo Ludowe, nie mające żadnej samodzielności.
PSL było zadławione, ono zaniechało swej działalności bezpośredniej, natomiast ciągle w umysłach ludzi ta nazwa i ta organizacja dobrze się kojarzyła.